Witamy na kanale Ry.
Bo ja jestem Borys, a to jest Rysiek i będziemy na tym kanale nagrywali no o wędkarstwie i o rybach.
<laughs> Tak, łowienie ryb.
Łowienie ryb.
Dzisiaj jesteśmy na takim P Z W
W takim małym łowisku przeznaczonym dla dzieci. No i,
szesnastego roku życia.
no i będziemy tu dzisiaj łowić.
Jest tutaj naprawdę fajnie można połowić, nie ma tutaj jakichś dużych ryb ogólnie, ale
No.
Często są brania.
tak.
Wybranie widzowie.
Tak, pierwsza ryba. Taki silnik.
Chyba lin, no.
No. Fajnie nie. Kurde, niestety nie wzięliśmy podbieraka, oczywiście zapomnieliśmy. Trzeba będzie... No, przepraszam, że tak męczymy rybki, ale no nie ma innej opcji. Tak się prezentuje. Ale ładny linek w sumie.
No z trzy kilo będzie. <laughs>
<laughs> Hmm. No, taki myślę dwadzieścia. Łez.
No jest jakiś walnięty. Dobra, odhaczymy ją i za chwilę.
Myślę dwadzieścia dwa. Zobaczymy ją i wam zaprezentujemy.
Tak jest.
No, wypadł nam linek.
Gdzie jest haczyk?
Ma haczyk osiemnaście. Myślę, że tak dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć centymetrów myślę max, nie? Dobra.
Jest tu
A nie. Przynajmniej. Jest ryba na rysie w wędce.
No i się... Co to jest? Lin. O, mały lin.
O, mały linek.
Kurde. Żaby tu jest tyle.
Widzimy się, jak odhaczymy.
No i znowu linek spadł.
Record video, record video.
Od razu.
Dobry. Kolejna rybka.
Kolejna ryba. Tym razem płotka czy wzdręga?
Płotka chyba.
Nie wiem, nieważne. Nie, wzdręga. Się nauczyłem, że są wzdręgi.
Dobrze. Dobrze. To jest jeszcze jeden spławik. Tu jeszcze jest jeden spławik. Łowimy na trzy wędki.
Trzeba ją ładnie zaprezentować teraz.
Trzy ryby już są złowione.
Kurde, odhaczę jakoś?
Trzecia ryba. Czyli były tak chyba dwa.
Kurde, zesrała się.
O, to fajnie. Dwa liny i wzdręga.
Tak.
No i na razie takie ryby.
Wzdręga z płotka.
Na razie takie ryby.
Trzy, trzy, trzy,
Pierwsza wzdręgi, proszę Państwa.
Taka piękna. Znaczy no malutka. Bardzo mała.
Daj buzi. Pierwsza ryba.
Żartowałem.
No, żartowo.
Nie no. Do wody.
Znowu ma rybę jakaś duża chyba. O nie, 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 nie.
Czy no trochę większe. Krzaki, jakiś karpik.
Krzaki.
Karpik chyba.
Karpik.
Kurde.
No, coś zaważył. E, tak, to całkiem ładny.
O, karp, mały. Hmm.
A taki w sumie podbieraka.
Kurde, tak idzie w krzaki. Nie małem podbieraka.
Trzymaj tego. No, dupa. Odwrócę, odwrócę go trochę.
Dupa trochę. Może tutaj od dołu po prostu go tak podniosę.
Ale...
Trzymaj wędkę, trzymaj wędkę.
Czemu?
To musi być. Cyk, cyk, cyk. No nie.
O nie, no znowu się... Kolejny...
Nagraliście?
No, nagraliśmy, ale się odhaczył.
No dobra. No, nawet
No, odhaczył.
Sam. Aha, urwał haczyk. No to nieźle.
to można go zaakceptować.
Jest ryba.
No a okonie to co, dobre takie?
Lin.
No. Co?
Dobry.
Taki karaś kamerzysta złowił.
Taki karaś przyczepiony na robaka.
Pokaż, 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 tak o. Cyk, na czerwonego robaczka. Taki mały. Do wody leci.
Karaś złocisty chyba.
Karaś złocisty albo karp pełnołuski. Chyba karaś jednak. Oby nie spadł znowu. Spróbujemy go tak o.
Karaś chyba.
Karaś złocisty raczej. Tak, karaś.
Ładny, bardzo. Piękny. To karaś.
Złoty karaś, tak się nazywa.
A
Kar? Kar? Karaś, przepraszam. On taki dziwny jest, taki... Mm.
Hmm,
Trzeba. No, pięknie. Możesz tak pokazać.
Czekaj.
Nie no, taki złocisty.
Pokaż twarz, bo palcem zasłonię.
Taki o. Karaś. Bez włosów, więc to jest karaś. Jeszcze tak.
Wypuszczamy.
I ryba u Borysa. No ma płotka. Płotka czy wzdręga, nie wiem. Zaraz mnie zjadą pewnie.
Komentarze.
Dobra, odhaczamy chyba. No, odhaczamy. Odhacz. Cyk. Haczyk bardzo leciutko się wbił oczywiście. No i zaprezentuj, zaprezentuj.
Wypuszczamy tak. Taka płotka fajna, mała.
Płotka czy wzdręga?
Wzdręga, no nie wiem.
Nieważne. Nie znamy się może tak bardzo. Wypuszczona do wody. No żaba, po prostu te żaby tutaj są najgorsze.
Ja chyba na spławik albo
Jest branie, a żaba,
Nagle
pierwsza, druga,
no właśnie,
tysiąc życie, zaraz
o.
jest branie.
tutaj
No i właśnie, o to chodzi. Patrzcie, co te żaby robią.
Atakują spławik i ryby nie ma.
Patrzcie, co tu się dzieje. No i nie ma ryby.
Ej, mam bronię! Inna wędka Rysia. Żaba znowu atakuje jakaś.
No,
Fajny, ładny linek.
no ładnie, ładnie. Kurde no. Fajna rybcia.
Jezu, trochę odleciało mi kamera. Jezu.
Kurde, go nie wyjmę. Muszę go tak chyba. No nie, może się zaczepiło. Piękny lin.
Nie, ja się...
Nie jest mocno jakoś zapięty. Jak go odepniemy, to zaprezentujemy. Chyba że to
O takiego linka połóż, pokażemy.
fajny. Znaczy nie, no tutaj jest dużo małych, dużo większych. Ale ten jest taki, taki mały, zaprezentuj ze mną. Człowieku. Cyk. No i leci do wody oczywiście.
Ej, rzucił się na mój spławik, debil.
Tak, no chwilą, no te żaby są trochę denerwujące, tak powiem. Parę ryb już wpadło, myślę, że tak z siedem każdego. Parę nie nagrywaliśmy, bo to takie malutkie karasie, nie ma co, ale w ogóle szedł do nas jakiś pan, coś tam mówić. No dziwnie, dziwnie, dał nam robaki. My wiemy na co tu łowić. Się trochę powymądrzał, ale sobie poszedł. No, yy, fajnie ogólnie jest. Tylko szkoda, że na taki krótki okres dzisiaj. Powiedzieć?
No i dzisiejszą osobą naszą towarzyszącą jest Oliver.
Dzień dobry, widzowie.
No. Kamerzysta, kamerzysta. Ogólnie Borys ma już chyba pięćdziesiąte branie.
O, znowu jest.
No, znowu branie.
Nie zaczynaj tego!
Słaby ci tak zano zanurza. I to są takie brania widmo, że ona branie. No teraz akurat może nie. Ja już chyba z dziesięć brań.
I patrzcie, sekunda.
No nie, nie sekundę. Nagramy jak będzie branie. Jest branie ogólnie. I ten. Yy, jak jest po prostu to branie, to nic nie ma.
I nic nie ma.
No ryby widmo, no.
Co się
Co się dzieje? Hmm.
O, mam branie. Jest ryba! No,
Oj, no i nie ma.
Co się stało? Co się
Nie ma.
no nie ma ryby.
stało?
Nie ma ryby, nie ma ryby.
No i zestaw.
Gówno, aha, no dobra, teraz urwało zestaw.
Aha.
Morys jest smutny. <laughs> On ma depresję.
Ej, ale to mogło być fajne. Wielka ryba.
Znaczy bardzo wielka, no jak na to łowisko.
To wielki boczek.
Żeby nie do...
Kurde.
Nie no, jakaś nieduża.
O kurczę, tak.
Ju, karpik. Jo, nie no, fajny.
Mały. Mały.
Tylko wyciągnąć go teraz.
Nie, jak mały, fajny.
Fajny.
I z kilo może max.
Siema.
Dzień dobry.
Gdzie? Już złapaliście?
No, teraz karpia mamy. Kurde, ładny karp.
Muszę się, ja ci będę
Nie no.
Ale ja nie
trzymał.
Ja go nie...
bawię się, ja nie widziałem cię wielkiego.
Czekaj, czekaj, trzymaj. Ja go łapię. Nie, nie, nie może być napięta żyłka.
Dawaj, dawaj, dawaj. Masz?
Mam, ale mocno. Ale podbierak.
Goldera kręci.
Podbierak mały. Taki fajny karpik.
Tylko musisz go przerzucić, bo
Nie no, z pół kilo ma. Co się stało?
Ej,
Nie no, pół kilo.
na kukurydzę.
widzę.
Taki karp. Wow, ale ładny.
Pół kilo. Jak na to...
Uważaj, żeby ci nie wyskoczył.
Uważaj, to wędka z tyłu jest.
Jak na to łowisko całkiem duże, tylko teraz to trzeba odhaczyć. Kurde, tylko gdzie jest ten odhaczek znowu?
<laughs> Znowu zniknął.
No, złapał się.
Mocno?
Mhm. Ale da się radę otworzyć.
Kurde. A jest, jest.
Odhacza, dobra, spróbujemy już odejść.
Ale piękny, taki złocisty.
Ładny, ładny.
Złocisty. Karp złocisty. Kurde, zapiął się całkiem głęboko.
No mówiłem.
No, nie nagrywaj na chwilę.
Taki o karpik.
pięćdziesiąt kilo. Nie no, maluszek.
Czekaj.
Okay? Maluszek, chociaż...
Daj mu buzi, ale daj mu buzi.
Pokaż, pokaż. Połóż tak na ręce.
Pierwszy karp dzisiaj.
Taki większy karp dzisiaj.
Znaczy no większy, no jest mały. Jak na to łowisko jest całkiem duży.
No.
Tutaj są karpy do trzech czterech kilo max.
Ale walczą mocno.
Ale bardzo ładny.
Bar- walczył fajnie. Tutaj tako jeszcze możesz zaprezentować.
No. I wypuszczamy do wody.
Wypuszczamy, leci do wody. Kolejna ryba dzisiaj. No taki spoczko karp. Prawda.
Dzisiaj fajne połowy są nawet. O, pole.
Jeszcze krótko też jesteśmy.
Poszedł od razu. To jest jakaś ryba na sterydach.
Paurysia.
Ja myślałam, że to jest zaczep, a to coś małego. Teraz tak łatwo i... Nie no.
Zaczep.
Teraz jest zaczep.
No nie no, był... Ryba weszła w zaczep. No nie wierzę. Jest tutaj ryba, ale jest zaczepem.
No, silny mam pomysł.
Czekajcie, możesz spróbować jeszcze nagrywać, ja może ją wyciągnę. No i strzeliło.
No.
Ryby, kurde. Przepraszam widzowie, no bo jednak rybka jest teraz poszkodowana. No niestety. Borys rozmawia, tato mojego rybę holuje.
Dobra, daj, daj, daj coś.
Trzymaj, Borys.
Nie no, fajnie chyba.
No, jakiś taki całkiem fajny.
Nie no, ładny.
Tylko żeby nie zaczął.
Musisz, wiesz, wiesz co musisz zrobić.
Zrób to papierem.
Iść na kolana. <laughs> Taki Borys się po niego wyciąga.
Ale obślizg. O!
O, jak to lina. O nie no, on się teraz traci ten śluz. Szybko, kurde, głupi.
Dobra, może.
Głupio to wziąłem, powinniśmy wziąć matę. A dzisiaj był bardzo szybki wypad na ryby. Pięknie odhaczony.
Taka rybka.
Wypuszczanie.
Oj.
No właśnie. Nie, no musisz go tak pobujać trochę. Kurde, no ale żyje. Najważniejsze, że przeżył, nie? Dobra, no to chyba to mogła być jedna z ostatnich ryb. Może jeszcze jakąś wyciągniemy.
Oczekując na rybę, e, zachęcamy Was do subskrybowania i lajkowania kanału. <laughs> Rysiu. Zachęcasz?
No dawaj, tak, zachęcam, oczywiście.
Subskrypcja i like pod filmem.
No.
Podkładamy rybę.
No i zarzucamy.
Czekamy na rybę.
I na karpia.
Ej, czekajcie, ja mam bronię chyba. Ten czerwony cały czas już płynie, ja miałem go tam.
No bo wiatr jest. Ty bronię! Masz? Jest. O, płoteczka. Jakaś płota. Chyba ona się trochę męczy. Płota czy wzdręga, nie wiem.
Płotka.
O Jezu, ale się fest rzuca.
Nie, nie osuszczamy.
Jest zakręta wędka.
Teraz dobrze zapozować.
Jakaś zakręta wędka.
Tylko ją trzeba odhaczyć.
Dajcie mi odhaczać.
Proszę, już ci podaję, odhaczam. Tylko ja go nie mam. Czekajcie, czekajcie, no.
Taka fajna płotka.
Dawaj, daj tą, tak?
Taka, zobaczcie.
Fajna płotka.
O, już się rusza. Wrzucamy chyba do wody.
Tutaj no dokładnie, nie ma co z nią pozować, no ale tak.
O, poszło.
Poszła do wody. No. To chyba tyle już. Kończymy.
No, musimy się zbierać do domu.
Koń... Koniec nagrywania. No i to w sumie tyle już chyba. Łapka, sub, to was nic nie kosztuje, a my po prostu zyskujemy, nie? Jest to nasz pierwszy filmik, będziemy się cieszyć oczywiście.
Będziemy się cieszyć. No i,
Filmy będą, mam nadzieję, po pojawiać się co najmniej raz w tygodniu.
no i będziemy próbować coraz lepsze robić te filmiki, lepsze
Coraz większe ryby, lepszy montaż, lepsze miniaturki.
i inne miejsce, no.
Dokładnie.
Więc zachęcamy do subskrybowania.
Tak. Może za niedługo pojawią się jakieś, nie wiem, z innych miejsc po prostu łowienia. Mam w planach pójść na staw Jelczański tutaj.
Hmm.
No, no i tak, będziemy oczywiście, możecie nawet pisać jakieś fajne wody w pobliżu Jelcza Laskowic.
To chyba wszystko. Dolnego Śląska gdzieś tam.
No, jak, no, w okolicach Wrocławia, po prostu.
No.
Yy, no, tyle. Więc sub, łapka, pamiętajcie.
I widzimy się w następnym filmie. Siema!
Siema.